Już?
A już. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam redaktora. Dopiero wstałem, wyszedłem na podwórz. Idę otworzyć bramkę, jak zawsze. Ja się nie boję, że Meksykanin przychodzi do mnie. Ja to, wiesz, jest w masce, jest wszystko.
Proszę bardzo. Skrupulatnie.
Normalnie przychodzi tak jak człowiek. I idę otwierać bramkę. A co widzę? Ładny, piękny samochód, że nie mogę pojechać zakupu zrobić. Dziękuję wam za to, chuje pierdolone kurwy. Suki zajebane. Jeszcze jeden chuj dzwonił do mnie, że ja w lesie siedzę. A swego przyjaciela bronisz, że na Mickiewicza ma sklep yy, z rozpuszczalnikiem. Nitro sprzedajesz. Ja wywąchałem ciebie. Idę dalej. Pokazać. Pokazać idę. Proszę bardzo. Proszę. Proszę bardzo. Proszę. Proszę bardzo. Proszę. Nagraj pan. Pudełko nagraj, że leży. Nawet. Z tyłu nagraj. Nagraj tam, że gówno leży. Weźcie, przyjedźcie mnie. Zabijcie wszyscy. A majora posadźcie na tronie. Bo major to jest wam gość, który spożywa rozpuszczalnik. Na placu jego złapałem świętami. Na placu. A policja chuj łoży. A policja chuj łoży. Tak pojadę do policji pokazać. Tak pojadę. Tak pojadę. Wezmę zaraz radiowóz i pojadę.